Tor saneczkowy, proszę.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Z kim rozmawiam, bo chciałam do stoku się, się dodzwonić.
No ale ja się przedstawiłem tor saneczkowy, proszę panią.
Nie, słysz, nie, nie słychać było, także przepraszam, ale nie było słychać.
Aha, no to tor saneczkowy, słucham.
Ja chciałam zapytać się, czy stok będzie otwarty tutaj, wyciąg krzesełkowy będzie otwarty na weekend i czy będzie można skorzystać z niego?
Tak, już, już w tą sobotę, nie wiem, który to jest, dokładnie dwudziesty dziewiąty chyba.
Czyli wyciąg będzie, będzie czynny, tak?
Tak, od dwudziestego dziewiątego i majówka cała, weekend, a potem już w każdy weekend będzie otwarty.
Mhm.
Plus oczywiście tor saneczkowy, który jest codziennie otwarty od dziesiątej do dziewiętnastej.
Mhm. Dobrze, dziękuję panu bardzo, wszystkiego dobrego życzę.
Proszę, zapraszamy.
Dziękuję.
Siedem pięć.
szesnaście sześć siedem pięć.
Słucham, Urząd Miejski, dzień dobry.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Z kim rozmawiam?
Anna Chmura, Urząd Miejski.
Dziękuję pani bardzo. Ja chciałam z Wojciechem Antonim Bakun rozmawiać.
Proszę panią, to jest prezydent miasta, na główny sekretariat podam telefon.
Dobrze, to poproszę.
szesnaście sześć siedem pięć
szesnaście sześć siedem pięć
dwadzieścia osiemdziesiąt jeden.
dwadzieścia osiemdziesiąt jeden. Dziękuję pani bardzo, wszystkiego dobrego życzę.
Do widzenia.
Miejski, dzień dobry.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak Pomorzu Mądrawska. Ja proszę panią, e, chciałam się dowiedzieć, e, czy ktoś w tym sekretariacie tam przyjmuje u tego Wojciecha Antoniego e, Bakun, czy nie? Czy dzi-
Przyjmuję, proszę panią, proszę dzwonić, podałam pani na sekretariat, może jeszcze
No ale dzwonię cały czas i wie pani co, nikt nie odpowiada, już dzwonię ładną chwilę i nikt nie odpowiada, więc y, jak mam się tam skontaktować? Jak mam się...
Ja pani spróbuję na wewnętrzny połączyć.
Słucham, Urząd Miejski, dzień dobry.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska, jeszcze raz. Proszę panią, ja bym chciała, żeby pani się przedstawiała z imienia i nazwiska, to jest jedno.
Proszę panią, ja już...
A drugie, proszę mi nie przerywać, proszę panią. I, a druga sprawa, cały czas nie mogę się połączyć, więc proszę z kimś kompetentnym, co porozmawia ze mną i odpowie na moje pytania.
Proszę panią, w jakiej sprawie pani chce porozmawiać?
W sprawie Polski, w sprawie miasta Przemyśl. Sekretarz, zastępca, prezydent.
Łączę panią do sekretarza.
Ale tak, żeby mnie połączyło, a nie rozłączyło, proszę panią.
Proszę panią, nie mam na to wpływu, podam pani numer bezpośrednio do pana sekretarza.
Proszę mnie najpierw połączyć, a nie podawać mi tych numerów.
Proszę panią, wróciła rozmowa. Proszę sobie bezpośrednio zapisać numer do pana sekretarza.
Ja się obawiam, że w tym urzędzie dzisiaj nikt nie przyjmuje już. Nie ma nikogo. Proszę mi podać ten numer.
Proszę sobie zapisać już chwileczkę. Sekretarz szesnaście sześć siedem pięć
Tak?
dwadzieścia osiemdziesiąt dziewięć. Proszę panią, dzisiaj jest sesja, nie wiem, czy pani się dodzwoni, bo jest sekretarz na sesji, także proszę próbować.
No to po co mnie pani łączy, po co mi pani opowiada pierdoły przez telefon?
Proszę panią, dlatego, że ja,
Wszystkie roz... uprzedzam, wszystkie rozmowy są nagrywane.
ja rozumiem.
Chyba pani czegoś nie rozumie, bo ktoś tam z tyłu się odzywa. Jeśli to jest pan prezydent, to pozdrawiam. I chciała, chciałabym wiedzieć, czy już Przemyśl jest pod e, okupacją przejęty przez Ukrainę, czy jeszcze jest polski.
Panią, czy ja mam jeszcze w czymś pani pomóc?
Tak, proszę panią. Wysłuchać mnie cierpliwie.
Dobrze, to proszę mówić, będę słuchać.
No. I wie pani, że jest pani bezczelna, prawda?
Jeszcze ma mi pani coś do powiedzenia, proszę pani?
Wyraźnie słyszę, że ktoś za panią stoi i ktoś tam podsłuchuje tą rozmowę. Więc proszę mnie połączyć z Wojciechem Antonim Bakun.
Tak jak słyszeliście, rozmow- nie idzie porozmawiać. Anna Chmura jest ponad wszystkim, po prostu rządzi w tym sekretariacie, łączy jak łączy, ktoś za nią stoi i opowiada. I pani też. Jeśli nagrywali tą rozmowę, bardzo się cieszę. Wszystkiego dobrego życzę. dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego.